The answers are lying here within.
Cześć, siemaneczko, witam was Śmieti X w najzabawniejszej grze, jaką jest Symulator Goryla, i tu walimy bąki. Możemy rzucać jakimiś beczkami, no i ogólnie, no nawet nie wiem, co tu robić, ale lecimy se z pierdami. Jakieś misje tu niby mamy, ale walić misję, trzeba po prostu rozwalić system. Szczególnie pierdzenie i zniszczyliśmy zamek. W ogóle gra jest, jeśli chodzi o zabawność, mega. Ty, gdzie ten frajer? Chciałem mu pierdnąć pod nosem. Dobra, widzimy cwaniaka. Widzicie tego? On chce kopulować. O! O! Aaaa, ty celu mały! Ale mi się to wsadziłeś, aż bolało. Aż się zwaliłem. Nie no, gra po prostu zabawna. Bez kitu. Wysadziłem sam siebie. Ale nie zabiłem żadnego fita. Patrzcie, tam mają niespodziankę. Po prostu trzeba rozwalić system. Ale żadnego niby goryla nie skillowaliśmy, A, City this way. No to przejdziemy się tam. Góry się ruszają tam w oddali? Same rosną? Nie no, fajna gra. Jeśli pierdnie goryl, to znaczy, że fajna. Jak dwa, to mega fajna.
Polamy las po prostu. Oby ludzie gunów nie mieli ogólnie. Jeszcze w to nie grałem. Tylko obczaiłem sterowanie. Niby muszę 20, żeby używać jakichś niby cheatów, ale tu są specjalne moce niż cheaty. To jest po prostu misja, co nie? No. Ale zielone to widać, że coś miał połączenie ze skunks. Skunks brał jego matkę, więc widać skąd. Smród taki zielony. Geny po skunksie. Tam widzę coś. W ogóle jakieś miasto to jest. O, jakie fajne. Ma. Pfu, mój goryl! Ale nie no, my umiemy przetrwać. Zbugowała się i nie wybuchnie. O, mamy. Po prostu trzeba rzucać beczkami. Tak, żebyśmy się mogli wypierdzielić. My friend! Hi, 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 hi. Jak zgrywus ze Smurfów. Patrz, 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 patrz. Oni nie wiedzą, co tam jest. I podchodzi, podchodzi. Ty kurwa mała dziwka. Ale czterech ludzi. Ej, zbugowało mi coś, mam dwóch gorylów. Bez kitu. <laughs> Bez kitu, jak niektórych zniszczę, to patrzcie, jak trafię ich bezpośrednio, to się goryle robią. No bez kitu. Dwóch goryli zabiłem. 13 ludzi. Aha. A bo te beczki zmieniają ludzi w goryli chyba.
Nie, gra jest po prostu epicka. Jeśli zabijemy 20, to będzie w ogóle masakra. A, patrz. Tego. To wyszedł. Aha. Ty patrz, krzyczy. Ale zwaliłem mi się. <laughs> Po prostu trzeba najlepiej tutaj we wszystkie strony. Może ja jestem nieśmiertelny, to każdy wie. Pierdzący goryl, nie. Aha. No bez kitu. Jak się zmienia w goryli, to jest kurna największy bóg gry. Aha. Wyszedłem. Znaczy my cheaty. Co? No to się tak nazywa to. A, o to chodzi. No więc tak, symulator goryla. Nic więcej dodać nie można. A tym bardziej wydalić. Ja jeszcze się z wami nie żegnam. Zobaczymy coś w tamtym domku. Albo w tamtym lasku. Ogólnie chcę zniszczyć setkę ich. Ale fajna dupa. To z tym z czerwoną sukienką. Miniutką. O, ta też fajne ciciole ma. Ale ci tak jak na krzyżu powieszeni by byli. Wypadają.
Tu, żeby została jakaś jeszcze dodatkowa puenta, trzeba coś zrobić. A. Gaz do dechy! Odpalasz nitro! O, chyba skończyło się. Jest dodatkowa siła. Ciekawe, czy szybciej chodzi. Nie. Haha, wysadzamy dom. A, będę szybszy! Nie, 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 dawaj się, gorylu! Będziesz szybszy! Będziesz szybszy! I. No co się kurwa tak dałeś? No gościu sprinterem widać. Idziemy w górę słońca. Szczerze, ta gra bez bomb jest trochę nudniejsza. I tych wrzeszczących fiutasów. Jak to się nie nagrało, to ciężko coś białego tam jest. Ścigamy się. Spierdziałem ją i się zmieniła w goryla. Ale coś tu białe kropki są po prawo. Jakieś mewy czy co? Nie no, po prostu tak obraz tam jest. To się nazywa King Kong Simulator. Jestem królem goryli.
Będzie zabawa. Ale tu nie zaczynałem przypadkiem. No pewnie, że zaczynałem. Dlatego robimy tu rozróbę na koniec tego przepierdzonego odcinka. Tyle piardów w jednym odcinku i bóg gry, któryś nagle ustąpił. Nikt chyba jeszcze nie widział. Coś tam są. A, bo to są misje oczywiście. Czyli co? Rekord piardów w ciągu pewnego odstępu czasu został pobity. Ludzi zabitych tyle, co pod Francją, a goryli tyle, co w Holokauście goryli podczas przerwy kwietniowej. Ja się z wami bardzo żegnam, daj suba za ten film śmieszny trochę i z takim boomem kończymy. Jeszcze zostaw łapkę, skomentuj, czy chcesz więcej podobnych śmiesznych symulatorów, a ja się z wami żegnam i bardzo gorąco i serdecznie i trochę śmierdząco.